Cześć wszystkim. Dzisiaj krótka nauka, jak ciąć ręczną przecinarką do płytek. Oczywiście jak zwykle zanim to mega prośba o kliknięcie przycisku obserwacji, subskrypcji, lajkowaniu i komentowaniu, jeśli macie zdanie na ten temat, a tym bardziej jeśli ciekawią Was takie tematy budowlane, wykończenia wnętrz i tym podobne. Na nagraniu widzicie dwie płytki przecięte, dwie w sumie ok przecięte, bo krawędź, górna krawędź, czyli krawędź lica jest przecięta równo, ładnie, prosto, ale już pod spodem widzicie, że ta płytka jest mocno pofalowana, powyszczerbiana i wcale nie tak ładnie. Jedna, druga jest dużo lepiej. A dlaczego tak się dzieje, choć obydwie zostały przecięte na tej samej maszynce? Bardzo wielu ludzi myśli, że jak tnie maszynką ręczną, to trzeba tam włożyć mega dużo siły, przyciskać ją, prawie że uginać tą płytkę, niemalże z całych swoich sił. A to zupełnie nie o to chodzi. W takiej maszynce, nawet tej najtańszej, ręcznej, ważne jest, by kółeczko było ostre, to tak, ale wkładamy mało siły. Lekko nacinamy tylko płytkę z góry i w zależności jaka to maszynka, jaki to rodzaj maszynki, to tyle musimy też włożyć nieco czasem więcej, nieco mniej siły do łamania, przełamania tej płytki. Ale właśnie jeśli będziecie z całych sił i kilka razy przejeżdżać tym kółeczkiem po płytkach, to zdecydowanie wyjdzie Wam właśnie coś takiego krzywego i płytka będzie wymagała dalszej obróbki. Pamiętajcie, że glazurnictwo to praca precyzyjna, to nie jest noszenie pustaków na budowie. Tu trzeba cierpliwości, precyzji i spokoju i nic na siłę. Chętnie opowiem Wam następnym razem coś więcej na temat mojej przecinarki do płytek, ale to następnym razem. Na razie subskrybujcie, obserwujcie, komentujcie i lajkujcie, a na razie to tyle. Dzięki, cześć, trzymajcie się.